Cześć! W dzisiejszym materiale filmowym zajmiemy się tematem historii. Zapraszamy Was do zwiedzania Gdańska śladami Solidarności.
Hi, in diesem Filmmaterial werden wir uns mit dem Thema Geschichte beschäftigen. Wir laden euch zur Stadtbesichtigung auf den Spuren von Solidarność-Bewegung ein.
To miejsce niezwykle ważne ze względu na wydarzenia z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. dwunastego grudnia wieczorem za pośrednictwem radia poinformowano społeczeństwo o podwyżkach cen żywności głównych artykułów średnio o dwadzieścia trzy procent. Mąka o siedemnaście procent, ryby o szesnaście procent, dżemy i powidła o trzydzieści sześć procent. trzynastego grudnia komunikaty o podwyżkach cen podała prasa.
Das ist wegen der Ereignisse von neunzehnhundertsiebzig ein unheimlich wichtiger Ort. Am Abend des zwölften Dezember wurde die Bevölkerung über die Preiserhöhungen von den Grundartikeln mittels Radiosender informiert. Im Durchschnitt kam es zu Preissteigerungen von dreiundzwanzig Prozent. Mehl um siebzehn Prozent, Fisch um sechzehn Prozent, Marmelade um sechsunddreißig Prozent. Am dreizehnten Dezember informierte die Presse über die Preiserhöhungen.
W poniedziałek czternastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku robotnicy ze Stoczni Gdańskiej imienia Lenina odmówili podjęcia pracy i wielotysięczny tłum przed południem udał się pod siedzibę Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Gdańsku.
Am Montag, dem vierzehnten Dezember neunzehnhundertsiebzig, verweigerten Mitarbeiter aus der Danziger Leninwerft die Arbeitsaufnahme und eine Menschenmenge von mehreren tausend Menschen begab sich am Vormittag vor den Sitz des Wojewodschaftkomitees der Polnischen Vereinigten Arbeitspartei in Danzig.
We wtorek piętnastego grudnia ogłoszono strajk powszechny. Przyłączyły się do niego inne gdańskie przedsiębiorstwa, robotnicy ze Stoczni imienia Komuny Paryskiej w Gdyni oraz pracownicy elbląskiego Zamechu. Żądano między innymi uwolnienia aresztowanych wcześniej działaczy. Robotnicy kontynuowali marsz i przemieszczając się pod budynek K W P Z P R na wcześniej zapowiedziany wiec, napotkali na oddziały milicji obywatelskiej. Władze, nie chcąc dopuścić demonstrantów pod budynek partii, podjęły decyzję o użyciu pałek i innych środków obronnych, w tym gazu łzawiącego. W efekcie doszło do walk ulicznych i starć z milicją obywatelską, a w końcu, późnym wieczorem piętnastego grudnia, do podpalenia budynku K W P Z P R w Gdańsku. Ogłoszono strajk okupacyjny. Wojsko i milicja zablokowały porty i stocznie. Strajk rozszerzył się na kolejne zakłady na wybrzeżu. Stocznia Gdańska została otoczona przez wojsko. Ludzie, którzy próbowali się do stoczni zbliżyć, byli brutalnie bici. W celu opanowania chaosu w mieście władze zdecydowały się wykorzystać wojsko.
Am Dienstag, dem fünfzehnten Dezember, wurde ein allgemeiner Streik ausgerufen. Andere Danziger Betriebe schlossen sich an. Dazu kamen die Arbeiter aus der Pariser Kommunewerft und der Elbinger Mechanischen Betriebe. Man forderte unter anderem die Befreiung von den früheren verhafteten Aktivisten. Die Arbeiter setzten ihren Marsch fort und trafen auf die vorher angekündigte Demonstration und Milizabteilungen. Die Mächte, welche die Demonstranten nicht zum Parteigebäude vorlassen wollten, trafen die Entscheidung, Milizknüppel und andere Schutzmittel, darunter auch Tränengas, anzuwenden. Im Endeffekt kam es zu Straßenkämpfen und Zusammenstößen mit der Miliz und letztendlich am späten Abend des fünfzehnten Dezember wurde das Gebäude des Wojewodschaftkomitees der Polnischen Vereinigten Arbeiterpartei angezündet. Es wurde der Sitzstreik ausgerufen. Das Militär und die Miliz blockierten die Häf-, die Häfen und die Werften. Der Streik breitete sich auf weitere Betriebe in Pommern aus. Die Danziger Werft wurde vom Militär umgeben. Die Menschen, die sich der Werft nähern wollten, wurden brutal zusammengeschlagen. Um das Chaos in der Stadt zu beherrschen, entschieden sich die Machthabenden, das Heer einzusetzen.
W wyniku represji w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego zostało zabitych czterdzieści jeden osób. Jedna w Elblągu, sześć w Gdańsku, szesnaście w Szczecinie i osiemnaście w Gdyni. Ranne zostały tysiąc sto sześćdziesiąt cztery osoby. Podpalono siedemnaście gmachów, w tym budynki Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Gdańsku i Szczecinie. Rozbito dwieście dwadzieścia sklepów, podpalono kilkadziesiąt samochodów.
Infolge der Repression im Dezember neunzehnhundertsiebzig wurden einundvierzig Personen getötet. Eine in Elbing, sechs in Danzig, sechzehn in Stettin und achtzehn in Gdynia. Verletzt wurden tausendhundertvierundsechzig Personen. Verhaftet wurden mehr als dreitausend Personen.
Jesteśmy obok historycznej bramy Stoczni Gdańskiej numer dwa, miejsca wydarzeń strajku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego.
Wir sind neben dem historischen Eingangstor Nummer zwei zur Danziger Werft, dem Ort der Ereignisse des Streiks von neunzehnhundertachtzig.
Strajk w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, jedno z najważniejszych wydarzeń w historii Polski.
Streik im August neunzehnhundertachtzig, eine der wichtigsten Ereignisse für die Geschichte Polens.
W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego narodził się trwający piętnaście miesięcy okres względnej wolności w komunistycznym państwie i powstał ruch robotniczy, ruch społeczny, który wkrótce przeistoczył się w dziesięciomilionowy N S Z Z Solidarność. Okres wolności Polaków zakończony został stanem wojennym w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy.
Sierpień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego był impulsem do przemian systemowych, które w ostateczności doprowadziły do upadku P R L i innych krajów demokracji ludowej z bloku wschodniego.
Mit dem August neunzehnhundertachtzig begann eine fünfzehn Monate währende Periode relativer Freiheit in der polnischen Gesellschaft und es entstand eine soziale Bewegung, die sich in kurzer Zeit in die freie Gewerkschaft Solidarność wandelte. Beendet wurde diese Phase mit der Verhängung des Kriegsrechtes im Dezember neunzehnhunderteinundachtzig. Insgesamt gelten die Streiks als wichtiger Meilenstein auf dem Wege zum Systemwandel, der schließlich zum Zusammenbruch der Volksrepublik Polens und zur Errichtung der Dritten Polnischen Republik führte. Diese Zeit war auch politische Wende in ganz Europa.
Znajdujemy się przed pomnikiem poległych stoczniowców, ofiar strajku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku na Pomorzu.
Wir befinden uns vor dem Denkmal für die gefallenen Werftmitarbeiter, Opfer des Streiks neunzehnhundertsiebzig in Pommern.
Na tablicy znajdują się najważniejsze daty związane z ruchem Solidarności w Polsce.
An der Tafel befinden sich die wichtigsten Daten der Solidarność-Bewegung in Polen.
Na pomniku został umieszczony fragment wiersza Który skrzywdziłeś polskiego noblisty w dziedzinie literatury Czesława Miłosza.
Auf dem Denkmal gibt es eine Textstelle aus dem Gedicht des polnischen Literaturnobelpreisträgers Czesław Miłosz mit dem Titel Du, welcher verletzt hast.
Początki tego miejsca sięgają już roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego. To bardzo ważne miejsce, ściśle związane z historią Solidarności.
Die Anfänge dieses Ortes reichen bis ins Jahr dreizehnhundertfünfzig zurück. Das ist ein sehr wichtiger Ort, eng verbunden mit der Geschichte von Solidarność.
Wydarzeniami, które wywarły znaczący wpływ na historię Kościoła Świętej Brygidy, były zdarzenia związane ze strajkami w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, kiedy to Kościół Świętej Brygidy stał się centrum opieki duszpasterskiej nad strajkującymi robotnikami. Po ogłoszeniu stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Kościół Świętej Brygidy stał się ważnym punktem oporu przeciwko reżimowi komunistycznemu oraz miejscem wsparcia zdelegalizowanej Solidarności i jej członków. Na plebanii znaleźli pomoc między innymi Lech Wałęsa, Tadeusz Mazowiecki, Jacek Kuroń, Adam Michnik, Bronisław Geremek, Andrzej Gwiazda, Marek Jurek i ksiądz Jerzy Popiełuszko.
Ereignisse, die mit Streiks im August neunzehnhundertachtzig verbunden waren, hatten einen bedeutenden Einfluss auf die Geschichte der Brigittakirche, als diese zum Zentrum der Seelsorge für streikende Arbeiter wurde. Nach der Ausrufung des Kriegsrechts am dreizehnten Dezember neunzehnhunderteinundachtzig wurde die Brigittakirche zu einem wichtigen Zentrum des Widerstandes gegen das kommunistische Regime und ein Ort, wo die delegalisierte Solidarność und ihre Mitglieder Unterstützung fanden. Hilfe fanden hier zum Beispiel Lech Wałęsa, Tadeusz Mazowiecki, Jacek Kuroń, Adam Michnik, Bronisław Geremek, Andrzej Gwiazda, Marek Jurek und der Priester Jerzy Popiełuszko.
Kościół Świętej Brygidy, postrzegany jako Kościół Solidarności, gromadził ludzi mających wielki i znaczący wpływ na ówczesne dzieje świata. Należeli do nich prezydenci Stanów Zjednoczonych Ameryki Ronald Reagan, George Bush, prezydent Niemiec Richard von Weizsäcker, prezydent Francji François Mitterrand, premier Wielkiej Brytanii Margaret Thatcher, brytyjska księżniczka Anna, senator Edward Kennedy, królowa Holandii Beatrice, król Szwecji Karol szesnasty Gustaw oraz wielu ambasadorów.
Die Brigittakirche gilt als die Kirche der Solidarność und versammelte Menschen, die einen großen und wichtigen Einfluss auf die damaligen Schicksale der Welt hatten. Zu ihnen gehörten die U S A-Präsidenten Ronald Reagan, George Bush, der deutsche Bundespräsident Richard von Weizsäcker, der französische Präsident François Mitterrand, die britische Premierministerin Margaret Thatcher, Anna, die Kronprinzessin von Großbritannien, Senator Edward Kennedy, Beatrice, Königin der Niederlande, Karl sechzehnten Gustav, König von Schweden und viele Botschafter.
W środku mieści się tak zwana Kaplica Solidarności oraz bursztynowy ołtarz w prezbiterium.
In der Kirche befindet sich die sogenannte Kapelle der Solidarność und der Bernsteinaltar im Presbyterium.
W jednym miejscu stoją fragmenty muru berlińskiego i muru Stoczni Gdańskiej, symboliczne połączenie Polski i Niemiec. Ich znaczenie opisują prezentowane tablice.
An einem Ort stehen zwei Mauerfragmente, Berliner Mauer und Mauer der Danziger Werft, symbolische Verbindung Polen und Deutschlands. Ihre Bedeutung beschreiben die präsentierten Tafeln.
W budynku Europejskiego Centrum Solidarności zaprezentowane są historia ruchu Solidarności oraz wydarzenia związane z przełomem politycznym w Europie.
Die Geschichte der Solidarność-Bewegung sowie die Ereignisse der politischen Wende in Europa werden hier, im Gebäude des Europäischen Solidarność-Zentrums, präsentiert.